Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Jesteśmy zgromadzeni na świętej Eucharystii w dniu 11 listopada i chcemy przez wstawiennictwo patrona dzisiejszego, świętego Marcina, modlić się we wszystkich naszych intencjach. Chcemy zawierzać losy narodu polskiego. Dzisiejszego wieczoru przyzywamy również naszego wielkiego orędownika. Wielu z nas zwraca się do niego, to święty Peregryn. Chcemy przez jego wstawiennictwo modlić się za siebie nawzajem o cud uzdrowienia. Duch Święty kieruje Kościołem. Teraz w cichej modlitwie zaprośmy Ducha Świętego, aby On otwierał nasze serca na łaskę przyjęcia uzdrowienia. Wielu z nas skorzystało z sakramentu pokuty i pojednania, to uzdrowienie duchowe. Teraz czekamy na to, by Pan Bóg działał kolejne cuda, aby dotykał naszych ciał, które są schorowane, aby je uzdrawiał. Na początku dzisiejszego kazania, które ma nas pokrzepić, dodać nam ochoty do tego, byśmy wspólnie razem zanosili nasze modlitwy do Boga, który jest wszechmogący, wszechmocny, który jest sprawiedliwy, który jest wierny swoim obietnicom. Chcę odwołać się do pewnego świadectwa. Ksiądz Franciszek Martin posługiwał w parafii świętego Pawła w stanie Maryland. Usłyszawszy, że u jednego z parafian wykryto guza mózgu większego niż piłka golfowa, postanowił, że na najbliższej mszy niedzielnej w obecności wszystkich wiernych posłuży mu namaszczeniem chorych.
Tym sposobem chciał pouczyć parafian na temat tego sakramentu. Tak wspomina tamtą niedzielę. Następnego dnia Martin miał iść na operację. Po homilii zaprosiłem go na przód kościoła i powiedziałem do wszystkich: teraz czas na namaszczenie chorych. Sakramenty zawsze działają. Nie zawsze przynoszą skutki takie, jakich byśmy oczekiwali, ale to sakrament, a to znaczy, że będzie przez niego działał Pan Bóg. Udzieliłem namaszczenia choremu i pomodliłem się nad nim. Miałem głębokie poczucie, że Pan uzdrowił Martina. Powiedziałem mu: zanim jutro otworzą ci czaszkę, poproś lekarza o podwójną serię badań. Wydaje mi się, że Pan czegoś tu dokonał. Następnego ranka lekarz niechętnie zgodził się na dodatkowe badania. Okazało się, że guz zniknął i operację odwołano. W kolejną niedzielę powiedziałem wszystkim: był to znak dla was wszystkich. Czy gotowi teraz jesteście słuchać Słowa Bożego? Pan mówi teraz. Nie ma takiej rzeczy, której nie mógłby uczynić w twoim życiu. Za każdym razem, gdy Chrystus głosił swoje królestwo, to naukę potwierdzał niezwykłymi znakami. Wśród nich były egzorcyzmy, uwolnienia, uzdrowienia, a także wskrzeszenia z martwych. Największy cud Pana Jezusa, którego dokonał, to Jego zmartwychwstanie. Dzisiaj wierzymy w to wszystko, o czym mówi Pismo Święte. Wierzymy w to, że tam, gdzie był Chrystus, uzdrawiał. I dzisiaj chcemy prosić przez wstawiennictwo świętego Peregryna o to, abyśmy mogli doświadczyć cudów w swoim życiu. Co zrobić, aby doświadczyć cudownego znaku, cudu? Co zrobić, aby być może osoba, za którą dzisiaj się modlisz, której zdjęcie nosisz w swoim portfelu, która przeżywa różnego rodzaju chorobę, ból, trudność, by mogła doświadczyć uzdrowienia. Pismo Święte podaje nam pewne wskazówki. Na przykład, gdy Chrystus chciał kogoś uzdrowić, to bardzo często zadawał pytanie o jego wiarę. Bardzo często mówił tak: według wiary twojej niech ci się stanie.
Jaka jest twoja wiara? Czy wierzysz w to, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych? Czy jest w tobie ta pewność, to przekonanie, że Bóg może uczynić cud, że Chrystus, do którego zwracasz się w swojej modlitwie, że Chrystus, do którego przychodzisz podczas mszy świętej, że to On może dokonać cudu w twoim życiu? To pierwsza rzecz, wiara. I dobrze, że struktura mszy świętej jest taka, że na początku wyznajemy swoje grzechy, a później słuchamy Słowa Bożego. A to dlatego, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, są słowa Chrystusa. I to konkretne czytania mszalne mają obudzić naszą wiarę w to, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Drugim warunkiem, który Pan Bóg chce, abyśmy spełnili, żeby przyjąć uzdrowienie, jest wyznanie grzechów. Na początku działalności święty Piotr usłyszał takie pytanie. To było na początku Kościoła w dniu Pięćdziesiątnicy. Co mam zrobić? Co mamy zrobić, aby się zbawić? A wtedy święty Piotr, o którym wiemy, że był pierwszym papieżem, odpowiedział takie słowa. Nawróćcie się. Wielu z nas, jak to zaznaczyłem we wstępie do mszy świętej, wyspowiadało się. Jeżeli jeszcze grzech króluje w twoim życiu, to pozbądź się go. Gdyż jeżeli go nosisz, jeżeli przyzwyczaiłeś się już do swojego grzechu, to wiedz, iż jest to coś takiego, co będzie blokowało uzdrowienie w twoim życiu. Czy są jeszcze jakieś grzechy, których nie wyznałeś, które zataiłeś, o których wstydzisz się mówić nawet na spowiedzi? Z takich grzechów też należy się spowiadać. Zatem jeżeli chcesz przyjąć łaskę uzdrowienia, to pamiętaj o tym drugim warunku, wyznaniu grzechów. Temu towarzyszy nawrócenie. Jest jeszcze trzeci warunek. Trzecim warunkiem jest przebaczenie. Święty Piotr zadał pytanie Jezusowi: ile razy mam przebaczyć? Czy 7? Jezus mu odpowiedział: nie 7, lecz 77 razy. To już trzeci warunek, o którym mówię, przebaczenie. Jeżeli chcemy doświadczyć uzdrowienia na swojej skórze, na swoim ciele, to powinniśmy również przebaczyć tym wszystkim, przeciwko którym tym wszystkim, którzy przeciwko nam w jakiś sposób zawinili. Dobrze wiemy, że każdy dzień ma dosyć swojej biedy, że wiele razy w ciągu dnia spotykamy się z czymś, co nas krzywdzi. Spotykamy się z jakimś skrzywdzeniem, z niedocenieniem w pracy, ale bardzo często w rodzinie, kiedy widzimy, słyszymy jakieś niekorzystne słowo. Również i takim osobom, tym najbliższym z rodzin, należy nam nieustannie przebaczać. Chrystus daje nam tego wzór. Gdy wisiał na krzyżu, powiedział: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tego przykład daje nam również kolejny papież, nasz święty rodak, święty Jan Paweł II, gdy przebaczył swojemu zamachowcy Ali Akczy, który do niego strzelał. Papież Jan Paweł II przebaczył mu. Wiara, nawrócenie związane z wyznaniem grzechów, a także przebaczenie. To są trzy pierwsze warunki, które możemy spełnić, aby otrzymać tą cudowną łaskę przebaczenia, uzdrowienia. Pochylając się dzisiaj nad Słowem Bożym, chcemy prosić dobrego Boga, który działał w historii Kościoła poprzez swoich świętych, przez świętego Peregryna, o cud uzdrowienia dla nas i dla naszych najbliższych. Święty Peregrynie, wypraszaj nam potrzebne łaski u Pana Boga. Prosimy Cię, abyś przyczyniał się za nami, aby Twoja obecność w relikwiach, których za jakiś czas będziemy dotykać, aby przez Twoją obecność wśród nas Pan Bóg działał znaki i cuda, które będą potwierdzały to, że Ewangelia jest skuteczna. Niektórzy z Was czytali na zamieszczonym ogłoszeniu w internecie, że pewien polityk podzielił się cudem uzdrowienia z księdzem proboszczem. Również i my chcemy dzielić się świadectwami tego, że Bóg w naszym życiu dokonuje różnych znaków, cudów, że Bóg faktycznie uzdrawia. Dlatego prośmy z silną wiarą, wolni od wszelkich grzechów i z przebaczeniem, o to, aby Pan Bóg mógł działać. Pukajmy, kołaczmy, wołajmy.
To też jest potrzebne do tego, aby otrzymać uzdrowienie z chorób. Dlatego nie poddawajmy się. Nawet jeżeli lekarze powiedzieli ci, że już nic nie da się zrobić, to ty pukaj, kołacz i wołaj. Kiedy przyjeżdżałem tu, zanim tutaj przyjechałem, wstąpiłem do mojego kolegi księdza. On opowiedział mi przepiękną historię. Opowiadał o tym, jak małe dziecko urodziło się z wadą genetyczną. Lekarze mówili, że z taką wadą to dziecko przeżyje maksymalnie 5 lat. Ksiądz opowiadał, mój kolega, że dziecko dzisiaj ma 9 lat. Czemu zawdzięcza to, że dzisiaj żyje, że ma 9 lat? Wiele ludzi się za niego modliło. Wiele osób nie ustawało w modlitwie różańcowej za to małe dziecko. I dzisiaj ta mała dziewczynka ma już 9 lat. Pierwsza komunia święta. Przepiękne świadectwo mówiące o tym, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, że Pan Bóg może wysłuchiwać naszych modlitw. Zatem otwierajmy się na obecność Pana Boga podczas tej mszy świętej. Przyzywajmy Ducha Świętego, by to On wypełniał nasze serca, by to On poruszał się w naszej wspólnocie modlitewnej, by to On dokonywał uzdrowień. Wiara, wyznanie grzechów, przebaczenie i nieustawanie w modlitwie. To są rzeczy, które są potrzebne nam, ludziom, na to, byśmy mogli otwierać się na łaskę uzdrowienia. Amen. Katechizm uczy nas, że tak jak Jezus w czasie swojej ziemskiej posługi uzdrawiał chory, tak w sakramentach Chrystus nadal dotyka, aby nas uzdrawiać. Kościół wierzy w uzdrawiającą obecność Chrystusa, lekarza ciała i duszy. Obecność ta szczególnie działa przez sakramenty. W ciągu swojego ziemskiego życia uzdrawiał poprzez swoje słowo, dotyk. Nie jeden raz nakładał ręce, czasami dotykał kogoś swoją śliną, robił jakąś glinę, którą dotykał chorego człowieka. Również i dzisiaj Pan Bóg posługuje się pewnymi narzędziami. To mogą być relikwie.
Przywołujemy teraz wstawiennictwa świętego Peregryna i przez jego zasługi u Pana Boga chcemy modlić się za wszystkich chorych, cierpiących, którzy dzisiaj są w tym kościele, jak też i za tych, których mamy głęboko w sercu, którzy prosili nas o swoją modlitwę. Przychodzimy do Ciebie z ufnością, święty Peregrynie, z prośbą o wstawiennictwo za naszych bliskich, którzy są chorzy. Ty modliłeś się pod krzyżem, a Jezus usłyszał Twoją modlitwę i teraz żyjesz w wiecznej światłości nieba. Prosimy Cię, módl się, aby zmartwychwstały Chrystus wyciągnął swoją wszechmocną dłoń nad naszymi chorymi i uleczył ich z choroby. Święty Peregrynie, wierny sługo Maryi, wstawiaj się za naszymi chorymi, aby Jezus uwolnił ich od cierpienia i w ten sposób okazał moc swojej zbawczej miłości. Uproś Pana życia, aby zajaśniał nad naszymi chorymi, aby mogli cieszyć się światłem odzyskanego zdrowia i móc dziękować Jezusowi, naszemu Zbawicielowi. Wysłuchaj naszą modlitwę, święty Peregrynie, i wstawiaj się za naszymi cierpiącymi przyjaciółmi, tak jak setnik wstawiał się za swoim sługą, jak Marta i Maria błagały za swojego brata Łazarza, jak Maryja wstawiała się za małżonkami w Kanie, tak abyśmy mogli poznać moc Twojego wstawiennictwa za cierpiących. Niech Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty, których świętość jaśnieje przed Tobą, święty Peregrynie, otrzyma wszelką cześć i chwałę na wieki wieków. Teraz zapraszam do tego, by dotknąć się relikwii świętego Peregryna, by przytulić go do swojego serca i przez jego obecność w relikwiach, jego wstawiennictwo w niebie, modlić się o cud uzdrowienia z choroby.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za Twoją obecność wśród nas, za to, że mogliśmy przyjąć Cię do swoich serc. Dziękujemy Ci za to, że Ty, który jesteś uzdrowieniem i uzdrowicielem, wypełniłeś nasze ciała. Dziękujemy Ci za Twoją świętą Ewangelię, za to, że Twoje słowo wpadło do naszych serc, za to, że Twoje słowo przemienia nasze myślenie. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że każdego z nas dotykasz, że dajesz nam potrzebne łaski. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za Twoje sakramenty, które są kanałami Twego uzdrowienia. Dziękujemy Ci za spowiedź, która oczyszcza nas z grzechów. Dziękujemy Ci za namaszczenie chorych, którym możemy się pokrzepić, kiedy jesteśmy bardzo słabi. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za obecność świętych w Kościele, za to, że możemy zwracać się do nich i przez ich wstawiennictwo prosić Cię o pomoc. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za relikwię świętego Peregryna, który oręduje za nami, którzy cierpimy.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, w końcu, że Twoje słowo nie odbiera nam nadziei. Gdy ludzkie słowo, słowo lekarzy odebrało wielu z nam wiele nadziei, przekreśliło nasz los, tak Twoje słowo mówi, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Chcemy Ci za to podziękować, o Chryste, za to, że napełniasz nasze serca poczuciem, że nie zostawiasz nas samych, że nie jesteśmy sami z naszymi problemami, że jest dla nas nadzieja w Twoim słowie, w Twoich sakramentach, w Twoich świętych, w Twojej obecności. Amen. Na zakończenie tej mszy świętej przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.